Zapraszam Was dzisiaj na przepis na idealnie kremowy, aksamitny sernik baskijski w wersji bez cukru. Znajdziemy tutaj połączenie dwóch smaków, słonego i słodkiego. Idealne ciasto na weekend, jak również na święta. Przygotujemy je dosłownie w chwilę, a później pozostaje nam już tylko pieczenie. Do misy miksera przekładamy wszystkie sery. Będą to dwa opakowania serka Philadelphia oraz jedno opakowanie mascarpone. Następnie dodajemy erytrytol lub inny słodzik oraz wanilię. Całość miksujemy przez około minutę, aż sery się połączą. W kolejnym kroku, nie przerywając miksowania, dodajemy po jednym całym jajku, łącznie będzie ich trzy, trochę soli oraz na końcu wlewamy cały kubeczek śmietanki trzydziestoprocentowej. Miksujemy już tylko do połączenia składników, bardzo krótko i nasza masa serowa jest już gotowa. Foremkę o średnicy osiemnastu centymetrów wykładamy papierem do pieczenia i przelewamy całą zawartość misy. Tak przygotowany sernik pieczemy w nagrzanym piekarniku do dwustu dwudziestu stopni Celsjusza, opcja grzania góra-dół, przez około trzydzieści do trzydziestu pięciu minut. Ciasto ustawiamy na jednej z wyższych półek. Wierzch się przypiecze, ale tak ma być. Gorący sernik nadal może wydawać się płynny, ale później się zsiądzie. Pozostawiamy go do całkowitego ostudzenia, a następnie wkładamy do lodówki na kilka godzin. Jako ostatnia pozostaje nam jeszcze jego dekoracja. Możemy tutaj użyć trochę świeżych owoców oraz erytrytol w pudrze. Ciasto jest już gotowe do krojenia. Wszystkie składniki, których użyłam, jak i makro tego sernika, znajdziecie w opisie poniżej. Z podanych składników wyszło mi osiem porcji. Zobaczcie tylko, jaki wyszedł kremowy. Zapraszam Was oczywiście do wypróbowania przepisu i podzielcie się w komentarzu, jaki jest Wasz ulubiony sernik.